Cześć, z tej strony Alan z Motocontrolera, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku będę Wam mówił o teście, jaki wykonywałem na Audi A cztery w wersji Allroad. Wersja Allroad to jest taka wersja uterenowiona występująca w Audi A cztery i Audi A sześć. Dla jednych jest to tylko taki designerski dodatek sprawiający wrażenie, że pojazd jest bardziej terenowy, głównie takie walory estetyczne. Natomiast dla innych jest to wersja pozwalająca na jazdę w troszkę trudniejszych warunkach, dzięki innemu zawieszeniu, dzięki elementom plastikowym osłaniających elementy blacharskie nadwozia w przypadku jakichś tam obtarć i tak dalej, nadwozie nie ulega uszkodzeniu. Podzielcie się proszę w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czy dla Was Allroad to jest tylko taki pakiet estetyczny, czy jednak spełnia jakieś swoje zadanie, czy pozwala na jazdę w trudniejszych warunkach. Sprawdzany egzemplarz to pojazd z dwa tysiące piętnastego roku, wyposażony w silnik dwa litry T D I w wersji Ultra, sto dziewięćdziesiąt koni, skrzynia automatyczna, kolor nadwozia biała perła. Przebieg pojazdu to sto siedemdziesiąt dwa tysiące kilometrów. Pojazd został wyceniony na siedemdziesiąt trzy tysiące pięćset złotych. Pojazd z polskiego salonu, sprzedawany przez pierwszego właściciela, pojazd bezwypadkowy, serwisowany w A S O. Sprzedający w treści ogłoszenia właśnie podał informację, że pojazd jest bezwypadkowy, bezszkodowy, podał informację, gdzie pojazd był zakupiony, gdzie był serwisowany i tak dalej. Osoba zainteresowana zakupem zamówiła test Maxi, czyli test obejmujący ogólne sprawdzenie pojazdu, sprawdzenie pojazdu na stacji kontroli pojazdu i podłączenie komputera.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
W oględzinach zawsze rozpocząłem od takiej wstępnej wizualnej oceny nadwozia. Przeszedłem sobie nadwozie kilka razy. Pojazd był przygotowany do sprzedaży, pojazd był po takim delikatnym detailingu. Nadwozie było myte, wypolerowane, było nowoskowane. Wnętrze pojazdu również było wyczyszczone. Nie ukrywam, że pod pewnym względem ułatwiało to oczywiście oględziny pojazdu, ponieważ pod brudem nie kryły się żadne ryski czy delikatne uszkodzenia, jak to czasem niektórzy robią. Nadwozie pojazdu prezentowało się bardzo dobrze, nie było żadnych różnic w odcieniu. Na elementach nadwozia nie było również żadnych śladów lakierowania. Było oczywiście kilka delikatnych odprysków na krawędzi maski, na krawędzi dachu czy na krawędzi błotników. Oczywiście to są takie normalne odpryski wynikające z jazdy po jakichś drogach szybkiego ruchu i tak dalej. Wiadomo, poleci jakiś mały kamyczek i odprysk gotowy. Po zakończeniu tej wizualnej oceny nadwozia pojazdu sprawdziłem grubość lakieru na całym pojeździe. Grubość lakieru była w normie na całym pojeździe, mieściła się między sto a sto czterdzieści mikronów, także wszystko było w porządku, nie było żadnych śladów dodatkowego lakieru czy szpachlu oczywiście. Po zakończeniu kontroli grubości lakieru przystąpiłem do kontroli szyb. Z wyjątkiem przedniej szyby wszystkie szyby były oryginalne. Przednia szyba była z dwudziestego pierwszego roku, także dość nowa. Sprzedający twierdził, że pod koniec dwudziestego pierwszego roku jechał, no i poleciał kamyczek, pojawił się odprysk, no i stąd też wymiana szyby. Jestem skłonny w to uwierzyć, ponieważ pojazd nie wygląda na taki, który uczestniczyłby w kolizji, także można było przyjąć, że sprzedający mówi prawdę. Wszystkie szyby były w dobrym stanie, nie miał żadnych uszkodzeń, zarysowań, pęknięć, nie miał żadnych śladów napraw. A po zakończeniu kontroli szyb przystąpiłem do kontroli felgi ogumienia. Felgi pojazdu były w średnim stanie, wszystkie felgi miały jakieś tam delikatne obtarcia.
Nie było jakichś dużych uszkodzeń, no ale każda felga miała jakieś tam przytarte krawędzie, nie było za to śladów utleniania, gdzie tam felgi nie korodowały, czy w gniazdach śrub i tak dalej. Opony w pojeździe były w dobrym stanie, były dość dobrego producenta, opony były z dwudziestego pierwszego roku. Pojazd posiadał opony letnie, wysokość bieżnika była odpowiednia, nie było żadnych, żadnych śladów nierównomiernego zużycia, które mogłoby świadczyć o uszkodzonych amortyzatorach. Nie było także żadnych nacięć czy guzów, także wszystko było w porządku. Po zakończeniu kontroli felg i opon przystąpiłem do kontroli oświetlenia pojazdu. Lampy pojazdu były w dobrym stanie, nie miały żadnych zarysowań, zmatowień, czy nie były zaparowane, także wszystko było z nimi w porządku. Barwa światła L E D i barwa ksenonowego w przednich lampach nie odbiegała od siebie, była do siebie zbliżona, także nie było żadnego śladu świadczącego o tym, że któraś z lamp jest nieoryginalna. Wszystko było zgodnie z homologacją i zgodnie z konfiguracją fabryczną pojazdu. Po zakończeniu kontroli zewnętrznej części pojazdu przystąpiłem do kontroli wnętrza pojazdu. Wnętrze pojazdu było w bardzo dobrym stanie. Pojazd miał tapicerkę tekstylną. Wszystkie fotele były w dość dobrym stanie, nie miało żadnych zaciągnięć, pęknięć na szwach czy przypaleń. Jedynie na fotelu kierowcy, na boczku stwierdziłem takie zmęczenie materiału. Nie było to żadne przetarcie, pęknięcie i tak dalej, ale materiał był już troszkę taki wygnieciony. Było widać, że jest troszkę wytarty, ale jest to normalne, zawsze na boczku pojawiają się takie uszkodzenia. Deska rozdzielcza również była w bardzo dobrym stanie, wszystkie przyciski były kompletne, były sprawne, nie było żadnych zarysowań, uszkodzeń lakieru. Kierownica, gałka biegów były w dobrym stanie, skóra nie była wytarta, pedały także były w dobrym stanie, dźwigni kierunkowskazów również. Jedynym mankamentem wnętrza pojazdu były zaciągnięcia na podsufitce, było ich kilka. Pojazd miał podsufitkę czarną, jakoś mocno się nie rzucało w oczy, no ale jak ktoś się przyjrzał, było i widać. I było również kilka zarysowań na osłonach przeciwsłonecznych, no ale są tak naprawdę szczegóły. Pojazd miał dywaniki welurowe. Dywaniki były w dość dobrym stanie, nie miały żadnych takich wytarć czy dziur, które by kwalifikowały je do wymiany. Wykładzina pojazdu była również w dobrym stanie, nie miała żadnych przypaleń czy zaciągnięć. W pojeździe nie było zapachu papierosów, nie było zapachu pleśni, nie było śladów zalania czy śladów przewożenia zwierząt. Na zapalniczce w pojeździe znalazłem ślad odpalania papierosów, natomiast sprzedający twierdził, że czasem tylko odpalał, no ale nigdy w pojeździe nie palił. Jestem skłonny w to uwierzyć, ponieważ no, nie było żadnych śladów palenia w środku, nie było żadnego takiego zapachu czy śladów od wypalenia papierosa na podsufitce czy tapicerce. Także podsumowując, wnętrze pojazdu wyglądało naprawdę dobrze. Widać, że ktoś o ten pojazd dbał na bieżąco, nie było tam żadnych niepokojących rzeczy. Po zakończeniu kontroli wnętrza pojazdu przystąpiłem do kom- kontroli komory silnika i kontroli komory bagażnika. Po otwarciu maski stwierdziłem, że silnik był myty, był przygotowany również do sprzedaży. Na elementach konstrukcyjnych nie było żadnych śladów napraw blacharskich czy lakierniczych, grubość lakieru była, lakieru była odpowiednia. Na elementach mocujących maskę, błotniki czy lampy nie było również żadnych śladów demontażu. Na jednej z lamp była naklejka z datą produkcji. Data produkcji była zgodna z datą produkcji pojazdu. Na drugiej lampie nie było żadnej naklejki. Pod maską nie stwierdziłem żadnych fiszek serwisowych, nie było fiszki od zmiany oleju, od zmiany rozrządu. Poziom płynów eksploatacyjnych mieścił się między maksimum a minimum, ale poziom płynu chłodniczego był na minimum, także należy go uzupełnić.
Nie było żadnych wycieków, no ale wiadomo, silnik był świeżo umyty, więc tych wycieków i tak byśmy nie znaleźli. Jeśli chodzi o elementy pasa przedniego, to również nie miał żadnych śladów demontażu, zamek maski był prosty, wszystko było w porządku. Także kontrola komory silnika przebiegła wzorowo. Jeśli chodzi o kontrolę komory bagażnika, to również tam było wszystko w porządku, klapa bagażnika otwiera się prawidłowo, na elementach mocujących klapę nie było żadnych śladów demontażu, klapa bagażnika była w miarę prosta, nie było tam żadnych przesunięć w lewo czy w prawo, które czasem się pojawiają po kolizji, była wyregulowana prawidłowo. Pod podłogą była misa koła zapasowego, natomiast była tam osłona plastikowa, która utrudniała dostęp do elementów konstrukcyjnych, także ciężko było sprawdzić, czy pojazd miał jakieś naprawy blacharskie z tyłu. Jeśli chodzi o taki stan wizualny komory bagażnika, to był oczywiście bardzo dobry, wykładzina była w dobrym stanie, roleta również, nie było tam żadnych większych uszkodzeń. Po zakończeniu kontroli komory silnika i komory bagażnika przystąpiliśmy do jazdy próbnej. Sprzedający zgodził się, żebym jazdę próbną prowadził ja. Jazda próbna przebiegła oczywiście bardzo dobrze, pokonaliśmy jakiś tam większy odcinek, jechaliśmy po nierównościach, po standardowych drogach, wyjechaliśmy też poza miasto, żeby sprawdzić pojazd przy większych prędkościach. Silnik pracował bardzo dobrze, skrzynia biegów również, nie było żadnych szarpnięć czy żadnych niepokojących innych symptomów. Napęd cztery na cztery także działał prawidłowo, nie było żadnych szumów czy stuków świadczących o złym stanie przekładni głównej czy jakichś wibracjach wału. Sprawdziłem działanie skrzyni biegów w każdym trybie, w manualu, w sporcie, w drive i tak dalej. Wszystko było w porządku, pojazd przyspieszał bardzo dynamicznie, nie było żadnych niepokojących dźwięków. Jedynym mankamentem, który wyszedł podczas jazdy próbnej, były delikatne stuki zawieszenia. Podejrzewałem już wtedy, że to są łączniki stabilizatora. Następnie sprawdziłem to oczywiście podczas kontroli podwozia pojazdu. Pozostałe elementy zawieszenia były w porządku, amortyzatory nie nurkowały przy dynamicznym hamowaniu, hamulce nie miały żadnych wibracji przy hamowaniu, drążki kierownicze również. Podczas jazdy testowej nie stwierdziłem także żadnych stuków tapicerki, które mogłyby świadczyć o jej nieprawidłowym spasowaniu czy jakichś tam naprawach po wystrzale poduszki powietrznej. Podsumowując, jazda próbna przebiegła bardzo dobrze. Podczas tej jazdy próbnej tak naprawdę nie znalazłem jakichś większych wad pojazdu, no poza tymi delikatnymi stukami zawieszenia, tak to wszystko było w jak najlepszym stanie. A po zakończeniu jazdy próbnej pojechaliśmy na stację kontroli pojazdu, gdzie sprawdziłem oczywiście podwozie pojazdu. Pod podwoziem pojazdu była podłoga, były wszystkie osłony, nie stwierdziłem żadnych śladów napraw blacharskich, podłoga była w dobrym stanie, progi również, nie było tam żadnych niepokojących śladów. Jeśli chodzi o silnik od spodu, to również nie stwierdziłem żadnych wycieków, nie było także wycieków na skrzyni biegów, na przekładni głównej, na półosiach, wszystko było szczelne. Wydech był też w dobrym stanie, był wiadomo, miał nalot korozyjny jak zawsze, no ale nie było to, nie było tam żadnych jakichś większych uszkodzeń, jakichś dziur od korozji czy uszkodzonych elementów tłumiących wydech. Elementy układu cztery na cztery również były w dobrym stanie, nie było tam uszkodzeń. Elementy układu cztery na cztery także były w dobrym stanie, nie było tam żadnych śladów uszkodzeń. Sprawdziłem następnie zawieszenie, tak wcześniej podejrzewałem, były luzy na łącznikach stabilizatora. Pozostałe elementy zawieszenia nie były nowe, nie były też zużyte. Na elementach gumowo-metalowych nie było jakichś oznak starzenia, natomiast podejrzewam, że w najbliższym czasie zawieszenie będzie już generować jakieś luzy. Jeśli chodzi o układ hamulcowy, to tarcze klocki były w średnim stanie, no już były dość mocno zużyte, za niecały rok trzeba będzie wymienić i tarcze, i klocki. Tarcze hamulcowe miały już dość dużą krawędź, co świadczy o ich zużyciu, także przy wymianie klocków trzeba będzie także wymienić tarcze hamulcowe. Poza tym pod podwoziem pojazdu nie stwierdziłem żadnych nieprawidłowości czy jakichś prób zamaskowania czegoś, wszystko było w porządku. Po zakończeniu kontroli podwozia oczywiście sprawdziłem pojazd za pomocą komputera. Tutaj na plus, ponieważ pojazd nie był przygotowywany do sprzedaży. Ostatnie kasowanie błędów miało miejsce dwieście pięćdziesiąt pięć uruchomień temu, także nikt nie jechał do jakiegoś mechanika, nie próbował nic ukryć przed sprzedażą. Tutaj duży plus dla sprzedającego. Był tylko jedynie komunikat świadczący o tym, że pojazd wymaga serwisu takiego okresowego, ponieważ pojazd miał sto siedemdziesiąt dwa tysiące kilometrów, wymagał wymiany oleju, filtrów i tak dalej. Sprzedający o tym w ogłoszeniu nie powiedział. Po zakończeniu kontroli pojazdu za pomocą komputera sprawdziłem dokumenty od pojazdu. Sprzedający nie przedstawił żadnych dokumentów do pojazdu. Powiedział, że dokumenty ma w domu, że może je przedstawić osobie, która przyjedzie po zakup tego pojazdu, no ale że można sobie sprawdzić całą historię pojazdu w autoryzowanym serwisie, że jest oczywiście książka elektroniczna. Podsumowując, sprzedający oczywiście ukrył jakieś tam małe mankamenty pojazdu, oczywiście nie było to nic poważnego. Sprzedający nie wspomniał o tym, że są delikatne stuki zawieszenia, możliwe, że on nawet tego nie wychwycił. Sprzedający to nie wspomniał w ogłoszeniu o koniecznych zmianach eksploatacyjnych, takich jak wymiana oleju, filtra oleju, filtra powietrza kabinowego, filtra paliwa. W pojeździe też trzeba wymienić rozrząd, ponieważ no już przebieg na to wskazuje. Trzeba było także wymienić olej w skrzyni biegów. Są to dość spore koszty. No, sprzedający podczas oględzin o tym wszystkim wspomniał. Jeśli chodzi o przebieg pojazdu, według mnie przebieg pojazdu jest autentyczny, patrząc na jego wnętrze, na podwozie i na, na to, jak pojazd jeździ, jak się sprawuje na drodze. Można śmiało stwierdzić, że przebieg pojazdu jest autentyczny, sprzedający tutaj nic nie kombinował.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po W I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
Słuchajcie, mam dla Was jeszcze informację odnośnie naszej promocji. Każda osoba, która złoży zamówienie w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na sprawdzenie pojazdu w dowolnym pakiecie, będzie mieć szansę na pełen zwrot wpłaconych pieniędzy. Wystarczy, że wyślecie nam filmik przedstawiający udany zakup po oględzinach motokontrolera, w którym opowiecie o efekcie sprawdzenia. Szczegóły możecie znaleźć w linku pod tym filmikiem i śpieszcie się, ponieważ liczba miejsc jest ograniczona. A wracając do odcinka. No i pytanie, czy ten pojazd nadaje się do polecenia. Według mnie pojazd nadaje się do polecenia, ponieważ jest z polskiego salonu, jest bezwypadkowy, sprzedawany przez osobę prywatną, pojazd był serwisowany. Wiadomo, na tę chwilę pojazd wymaga jakiegoś wkładu finansowego ze względu na to, że trzeba wykonać zmiany eksploatacyjne. Dodatkowo na plus świadczy fakt, że pojazd jest po takim delikatnym detailingu, wnętrze pojazdu jest wyprane, wyczyszczone, zewnętrzna część pojazdu także jest wyczyszczona, wypolerowana, nawoskowana. Także ktoś uzyskuje gotowy pojazd do jazdy na co dzień, który wymaga jedynie jakiegoś większego przeglądu. Jeśli chodzi o jakąś moją końcową poradę, to jedno, co mogę polecić przy tym pojeździe, to jest jakaś negocjacja ceny, która pozwoli na pokrycie kosztów takiego większego przeglądu plus rozrząd, to pozwoli na jakąś sensowną negocjację ceny. Także jeśli sprzedający tutaj troszkę zejdzie tak sensownie z ceny, aby ktoś mógł sobie to wszystko zrobić zaraz po zakupie, no to pojazd będzie się nadawał do polecenia. Po zakończeniu sprawdzania pojazdu wykonaliśmy oczywiście raport szkód w tym pojeździe. Pojazd rzeczywiście jest bezszkodowy, bezkolizyjny, co świadczy oczywiście na jego plus. No i też poprawia cenę rynkową pojazdu, ponieważ jeśli ktoś ten pojazd zakupi, pojeździ nim troszkę czasu, wykona te wszystkie zmiany eksploatacyjne i będzie chciał go za jakiś czas sprzedać, no i dalej będzie się cieszył bezszkodową jazdą. Oto taki pojazd na rynku pojazdów używanych zawsze ma większą wartość, ponieważ no, jeśli ktoś go sprawdzi, on to rzeczywiście będzie bez żadnych szkód. Dziękuję wszystkim za uwagę.